Subskrybuj nasz kanał. Cześć dzieciaki! Witamy Was w serii Nauka alfabetu z Igiełką i Dominikiem.
W dzisiejszym odcinku nauczymy się litery C.
To jest duża litera C, a to jest mała. Dominik, pokaż dzieciom, jak zapisać tę literę w zeszycie.
Igiełko, już się robi! Zaczniemy od dużej litery. I teraz mała literka. Okej, gotowe!
Brawo, Dominik! A teraz, dzieci, zastanówcie się, co zaczyna się na literę C. Jest to na przykład cytryna, cymbałki, cebula. Cytryna, cymbałki, cebula.
Cytryna. Cymbałki. Cebula. Super! Dziękuję ci, Igiełko, za wspólną naukę. A teraz czas na powtórkę.
Świetny pomysł, Dominiku. Zaczynamy! Sprawdzian wiedzy. Na planszy pojawią się trzy karty. Na której z nich znajduje się litera C?
Bardzo łatwe. C jest tutaj.
Tak, brawo! No dobrze, Dominiku. A teraz kolejna zagadka. Wskaż mi proszę, który wyraz zaczyna się na literkę C.
Jestem pewien, że jest to cytryna.
Zgadza się! Okej, a teraz drugi zestaw kart. Zgaduj, Dominiku.
Mm, hmm, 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 hmm. Na literę C zaczynają się cymbałki.
Prawidłowa odpowiedź. Ostatni zestaw kart przed nami. Którego wyrazu szukamy, Dominiku?
Znam odpowiedź. Tutaj będzie cebula.
Fantastycznie! Gratulacje, Dominik! To już koniec. Poznaliśmy dzisiaj nową literkę. Zapraszamy Was na kolejne odcinki.
Do zobaczenia, dzieciaki! Pa, pa!
Pa, pa! Subskrybuj nasz kanał.